Uwaga, zawodniczki startujące w tej konkurencji, mamy prośbę, po ukończeniu konkurencji proszę pozostać w wodzie. Przy ścianach, taka jest decyzja sędziego, składu sędziowskiego. Pływamy na zakładkę. Prosimy o pozostawanie. Chłopcy, rocznik 99, bardzo prosimy na podium. Miejsce trzecie, Aurimas Paliliunas, Kowno. Miejsce drugie, Dmitry Turejka, Baranowicze. I miejsce pierwsze, Sergiej Kapylow, Brześć. Aurimas Paliliunas, Kowno, Dmitry Turejka, Baranowicze i Sergiej Kapylow. I zawodniczki, przypominamy, pozostają w wodzie do